6 czerwca 44. D-Day. Desant jest w Normandii. Będziemy odbijać Francję nazistą. Okrutna hitlerowska machina wojenna spadła na Europę Zachodnią. Przucona na kolana wojną błyskawiczną znalazła się na krawędzi zagłady. W tę najczarniejszą godzinę musimy zebrać nasze siły i dać odwór dziemierzycielom. Walka z nazizmem będzie ciężką próbą, lecz z naszymi sojusznikami wyjdziemy z nich zwycięzcą. set upon a mighty endeavor, a struggle to preserve our civilization and to set free a suffering humanity. Our sons, pride of our nation, lead them straight and cruel. Their road will be long, and hard. Men's souls will be shaken with the violences of war. In this hour of great sacrifice, we shall prevail. Paul. Jest 6 czerwca 1944 roku. Bracie, gdybyś tylko tu był. Atakujemy jakąś plażę, nawet nie wiem, jak się nazywa. Mamy odbić Francję z rąk nazistów, ale na razie głównie czekamy. Więc mówi, że chce mój zegarek, a ja myślę. Na co mu kurwa mój zegarek? To przecież kapitan drużyny futbolowej. Odwracam Większość moich kupi ze szkolenia jest ze mną na statku. Wszyscy mają pietra, ale nikt tego nie okazuje. Na początku nie znosiłem Zusmana, ale teraz to jest chyba mój najlepszy kumpel. Ciągle szuka tarapatów. Gdyby nie to, że wojna już trwa, próbowałby rozpętać swoje. Poza tym potrzebuje palców, żeby zrobić zdjęcie roku. Stiles chce po wojnie być fotografem dla magazynu Life. Jest trochę podobny do Clarka Kenta, ale kiedy zdejmie okulary, to zmienia się w krótko widza. A Jelo to weteran. Chociaż moja mama nazwałaby go nieco prostackim. A podnieśmy nieco stawkę. Święty Michał to patron żołnierzy. Dbała o mnie od czasu Kaserin. Zosman trzy razy w dziesięć sekund i jest twój. No nie wiem. O, zawsze może spękać. Stawiam na Zosmana. Okej. Okay. Wchodzę. Nie patrzę. Licz po prostu czas. Wracając do tematu. Z kumplami wbiliśmy się na partyjkę pokera urządzoną przez futbolistów. Znajomi pokazywali mi na migi, jakie karty mają inni. Trzeba było zobaczyć minę tego frajera, kiedy wygrałem. Gotowy? Mm? Tak to jest, jak się próbuje kandować kanciarza. Właśnie tak. Ale panie, ja, ja sobie... A jelo bije się, jakby było ich dwóch. A mówiła, żeby nie podawać ręki Żydom. Wczoraj w nocy śpiewała inaczej. A bucem to on jest za sześciu. A tam na co komu? durny wysionek. Tobie się przydawał. Znajdę sobie coś lepszego. Prawdziwe trofeum. No to powodzenia. Ej! O osiemnastej hmm. odprawa, spóźnimy się! Ja nas ochronię, Daniel. Spokojna głowa. Odprawa zaraz się zacznie. Co wy odwalacie? Jest też sierżant Pearson. Gość do rany przyłóż. Myślisz, że jesteś wyjątkowy? Szkopy zezrą cię na śniadanie! Mój sierżancie, jesteśmy ciężko strawni. Zważaj na słowa z Za mną! Mam chwilowo farta. Więc co by się nie działo? Trzymaj się blisko. Najpierw Normandia, a potem Ren. Damy radę, Daniels. Dziś wespół z naszymi sojusznikami wyruszamy na operację o niezrównanym znaczeniu. Naszym celem jest zdobycie przyczółka w Normandii i odparcie niemieckiej agresji, która terroryzowała Europę przez ostatnie cztery lata. Tylko my stoimy na drodze ciemności pochłaniającej świat. Tu nie chodzi tylko o zbieranie laurów za życia. Jeżeli zwyciężymy to nasz tryumf zostanie zapamiętany przez cały świat na niezliczone pokolenia. Mówię to o chwale, żołnierze. Wiecznej chwale. Pułkownik Davis umie przemawiać. Ma gadane. Zupełnie jak trener Johnson przed meczem z Austin w święto dziękczynienia. I pamiętasz, przegraliśmy wtedy 42 punktami. Urocznik Turner ma baczenie na Pearsona. Trzyma go krótko. Ale jeśli Pearson zerwie się ze smyczy, to już po nas. Od kiedy mogłem utrzymać w rękach broń, chciałem być taki jak ty, Paul. Nigdy nie było łatwo ci dorównać. Ale niech mnie diabli, jeśli nie spróbuję. Więc teraz lub nigdy. Hej, chciałbym mu zwrócić do takiej. Poczekaj, aż strafimy do Paryża! Sporo nas dzieli od Paryża. Pamiętajcie, żadnego okopywania się na brzegu! Musimy nacierać! Nie wychylać się i nie zbijać w grupy. Pamiętajcie, czego was uczyli, a dacie sobie radę. Z dumą poprowadzę was do boju. Zawsze i wszędzie. Dajcie im popalić kopce! Bombardowanie miały zniszczyć trzon obrony, prawda? Boisz się szeregowy! Nie, ser! A powinienem Daniels, Daniel, masz ognia? To jasne. Na ziemię! Jakieś 500 metrów! Musimy się wycofywać! Nie! Trzymamy się miti! Lądujemy! Zdryfowaliśmy! Nie widzę żadnych oznaczeń! Słyszałeś porucznika, cała naszą! Uwaga! Trzymajcie się! Mać! Jakieś 200 metrów! Jakieś 20 sekund! Zgodnie z planem! Wszyscy do woł! Soweczą, rozwalcie ten trud rurą Bangalore! Przygotować się! Zaczyna się! Pójdzie Nie ma tutaj odsłony! To był kurwa rozkaz! Otwiera! Nie wychylaj się i dawaj naprzód! GONIE no WDON- no